Witam Państwa serdecznie. Moim gościem jest ekspert Porozumienia Zielonogórskiego dr Joanna Zabielska-Cieciuch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Z projektu nowelizacji rozporządzenia ministra zdrowia wynika, że już od 1 marca tego roku z teleporady nie będą mogły skorzystać dzieci oraz osoby powyżej 65 lat. Co Pani o tym sądzi?
Jest to kolejny projekt przygotowany przez Ministerstwo Zdrowia, który wzbudza takie trochę nasze zdziwienie, dlatego że Minister Zdrowia ma szerokie grono konsultantów, doradców, ma też kontakt ze środowiskiem lekarzy rodzinnych, którego bezpośrednio te przepisy prawa mają dotyczyć. I chyba sobie, myślę, tu osobiście mogę te zarzuty skierować przeciwko ministrowi Waldemarowi Krasce. Pan minister sobie nie bardzo radzi z tymi przepisami, które dedykuje opiece podstawowej. Z wykształcenia jest lekarzem chirurgiem. Podejrzewam, że nigdy nie pracował w POZ i nie ma zielonego pojęcia, jak funkcjonuje organizacja pracy w opiece podstawowej. Jest to zupełnie, zupełnie inny świat i zupełnie inny byt niż szpital, niż organizacja świadczeń w szpitalu, w ogóle zupełnie inny profil pacjentów i inny charakter pracy. I Ministerstwo Zdrowia od kilku miesięcy usiłuje bardzo mocno ingerować w organizację naszej pracy i te akty prawne, delikatnie powiem, są trochę dziwne. Pierwszym takim był projekt przygotowany, nie projekt, to już było nawet rozporządzenie, w którym były wpisane objawy kliniczne i zapisy, kiedy możemy na podstawie teleporady kierować pacjenta na wymaz w kierunku COVID, a kiedy musimy dopiero po osobistym zbadaniu. To był ewenement w naszym prawodawstwie. Ja od kilkunastu lat zajmuję się z ramienia Federacji Porozumienie Zielonogórskie opiniowaniem aktów prawnych, uczestniczę w pracach Sejmowej Komisji Zdrowia, więc ten proces legislacyjny jest mi znany i nigdy w prawodawstwie nie pojawiały się w aktach prawnych wytyczne kliniczne. To miało miejsce właśnie we wrześniu i szybko ministerstwo musiało te przepisy zmieniać. W tej chwili pojawił się projekt, który zakazuje udzielania teleporad dzieciom i seniorom po 65 roku życia. I ministerstwo nie jest konsekwentne, bo rok temu prowadziło z nami rozmowy dotyczące wprowadzenia teleporady do naszych usług. Wiadomo, że my od wielu lat korzystamy z takiej możliwości kontaktu z pacjentem, bo taki jest rozwój cywilizacji i te narzędzia przeróżne, nie tylko telefony w naszej pracy wykorzystujemy. Natomiast polski system prawny teleporadę wprowadził w 2016 roku. Wcześniej mieliśmy takie zapisy, które nakazywały nam ordynowanie leków, wydawanie zaświadczeń, orzeczeń dopiero po osobistym zbadaniu pacjenta. To się zmieniło w 2016 roku i Narodowy Fundusz Zdrowia i Minister Zdrowia również to zauważyli. I w ubiegłym roku, już na rok 2020, mieliśmy teleporadę wprowadzoną jako świadczenie gwarantowane. I projekt rozporządzenia, który w tej chwili się ukazał, zakazujący grupie pacjentów korzystania z tego świadczenia gwarantowanego, to jest w ogóle naruszenie praw pacjenta i ograniczenie dostępu do usług. Rozumiem intencję trochę ministra, bo rzeczywiście część przychodni ma problem organizacyjny, nie przyjmuje pacjentów osobiście. Ten dostęp bezpośredni do lekarza, do umówienia się na badanie fizykalne w niektórych miejscach jest trudny. Pacjenci skarżą i do Rzecznika Praw Pacjenta, i do NFZ-u, ale rozwiązaniem tego problemu, który dotyczy procenta, 2% przychodni, nie jest zakaz w całej Polsce udzielania teleporad dzieciom i seniorom.
Pani doktor, a czy teleporady w ogóle sprawdzają się podczas pandemii? Jak to wygląda?
Teleporady w ogóle się sprawdzają, bo my już od 20 lat, jestem lekarzem rodzinnym ponad 20 lat i uczestniczę w procesie implementacji medycyny rodzinnej w Polsce. I już podczas szkolenia specjalizacyjnego w ramach rezydentury my rozmyślaliśmy o tym, w jaki sposób teleporady w naszej pracy można wprowadzić. No, nie było ku temu podstaw prawnych, był ten nakaz badania osobistego pacjenta, natomiast różne rozwiązania organizacyjne ćwiczyliśmy, wyznaczając godziny, kiedy pacjenci mogą konsultować się z nami telefonicznie. Tu braliśmy przykład z naszych kolegów z Irlandii, Anglii, Holandii, Szwecji, gdzie od wielu lat teleporady są w praktykach lekarzy rodzinnych. Natomiast kiedy one się sprawdzają? Oczywiście teleporada może zastąpić nam tą pierwszą część badania lekarskiego, czyli wywiad, badanie podmiotowe. Nigdy nie zastąpi badania fizykalnego, które wymaga osobistego dotknięcia fizycznego, kontaktu lekarza i pacjenta. Natomiast specyfika opieki podstawowej jest taka, że my wiele różnych spraw pacjentów możemy załatwić telefonicznie.
Chociażby zlecenie badań, omówienie wyników. Mamy takich pacjentów, którzy kontakt z lekarzem w ciągu tygodnia mają 3-4-krotnie i nie zawsze jest potrzebna ta wizyta osobista.
Pani doktor, bo odnośnie tego, co pani powiedziała, to chciałabym zaznaczyć, że sama wielokrotnie korzystałam z teleporad i miałam wrażenie, że lekarzowi rzeczywiście trudno jest postawić tak w 100% diagnozę podczas wywiadu telefonicznego. A wszystko dlatego, że podczas rozmowy lekarz nie widzi pacjenta i tak naprawdę nie może go zbadać. Na pewno trudno mu ocenić jego prawdziwy stan zdrowia. I czy nie uważa pani, że to może doprowadzić do pogorszenia stanu zdrowia pacjenta?
Oczywiście, że tak, ale pani redaktor mówi o sytuacji diagnozowania. Natomiast w POZ-cie te diagnozowanie dotyczy kilkunastu, 20% problemów pacjentów. Cała reszta to jest monitorowanie chorób przewlekłych. 30% naszych pacjentów dorosłych ma nadciśnienie. Co piąty pacjent choruje na cukrzycę, ma chorobę zwyrodnieniową i większość naszych pacjentów ma problemy zdrowotne zdiagnozowane. One ulegają niekiedy zaostrzeniu i wtedy wymagają oceny, modyfikacji leczenia, czy też wymagają monitorowania, wyjaśnienia. Jeśli pacjent dzwoni i ma wysokie ciśnienie, jest to dużo lepsza forma udzielenia porady pacjentowi, telefonicznie podanie, jakie leki ma przyjąć, za pół godziny kolejna konsultacja. Pacjent musi przyjść, jeśli uważam, że muszę osłuchać jego serce, wykonać EKG, ale wielokrotnie jest to niepotrzebne. I to do decyzji lekarza powinno należeć, kiedy i wspólnej decyzji z pacjentem, bo też niekiedy pacjenci nasi, zwłaszcza seniorzy, potrzebują do tego osobistego kontaktu. Nie każdy, czasami nie dosłyszą, źle komunikują się z nami tą drogą telefoniczną. I tu sama wizyta w przychodni jest dużym wydarzeniem, ma też działanie terapeutyczne. Sama rozmowa z lekarzem ma taki efekt. Nasze leczenie to nie tylko ordynowanie leków, syropów i tabletek.
Pani doktor, chciałabym tutaj się odnieść do wypowiedzi ratownika medycznego Krzysztofa Wilczka, który powiedział w rozmowie z Medexpressem, że pacjenci twierdzą, że teleporady jednak nie sprawdzają się podczas pandemii. Osoby, które chorują na nadciśnienie, chorzy na cukrzycę, którzy mają skoki poziomu cukru, nie mogą dodzwonić się do lekarza rodzinnego, aby wypisał im receptę na leki, dlatego dzwonią po karetkę. Pacjenci są sfrustrowani, że nie mogą otrzymać pomocy, gdy jej potrzebują, powiedział ratownik medyczny. Czy do pani też docierały takie głosy ze strony pacjentów?
Moich pacjentów nie, dlatego że jesteśmy zorganizowaną przychodnią nie tylko w zakresie komunikacji telefonicznej. Pacjenci mogą przysyłać maile, żeby ograniczyć ilość telefonów w sprawie na przykład przedłużania leków. Mamy to zorganizowane przez stronę internetową, z tego bardzo korzystają i seniorzy, może w mniejszym procencie, ale bardzo rodziny seniorów i na przykład widzimy duże ilości zamówień kontynuacji leczenia w poniedziałki, bo wtedy czy rodziny odwiedzają swoich seniorów i wnukowie i dzieci takie sprawy załatwiają, aczkolwiek mamy i 90-latków, którzy z internetu i z wszystkich technologii korzystają. To, co mówił pan ratownik, pokazuje pewne patologie, które dzieją się w tym naszym systemie. Nie wszystkie przychodnie działają tak, jak powinny. Wiemy, że w niektórych miejscach pacjenci rzeczywiście mają problem z dodzwonieniem się i z tą komunikacją, ale zawsze wtedy pacjent może do przychodni przyjść, dlatego że ta ścieżka nie jest zakazana, ona nie zniknęła. Droga telefoniczna jest na pewno większym ułatwieniem, bo nie trzeba wychodzić z domu. Natomiast mamy awarię, bo ja też miałam na początku pandemii, bodajże początek kwietnia w ubiegłym roku, kiedy 2 dni nie działały nam telefony i jakoś pacjenci też troszkę trudniej, bo nie drogą telefoniczną, ale swoje sprawy mogli załatwić. Natomiast ja bym przestrzegała przed tym, żeby jeden przykład patologicznego zachowania czy niewłaściwej organizacji przenosić na cały system. W Polsce mamy 6000 podmiotów udzielających świadczeń w zakresie opieki podstawowej, do tego 3000 filii, więc mamy 9000 punktów, które udzielają świadczeń z zakresu POZ-u. I czy pan ratownik jest w stanie powiedzieć, w ilu procentach tych przychodni jest zła organizacja i pacjenci mają problemy, a w ilu nie? Bo podejrzewam, że nie. I nagłaśnianie jednostkowych patologii i przekładanie, że tak działa system, jest bardzo krzywdzące i dla nas lekarzy, i dla naszych pacjentów. Dlaczego dla naszych pacjentów? Dlatego, że ja spotykam się często, nie jest to rzadkie, jest to częste zdarzenie, kiedy zapraszam pacjenta do przychodni i słyszę zdziwienie, to ja mogę przyjść, to pani przyjmuje, to przychodnia nie jest zamknięta. Nigdy moja przychodnia nie była zamknięta. Przez cały okres pandemii pacjenci mogą przychodzić i jesteśmy zszokowani tym, skąd posiadają taką wiedzę, mieszkając kilka bloków, kilkaset metrów od przychodni, że do nas nie można przyjść, że lekarz nie bada pacjenta, tylko udziela porad. Niestety jest to efekt przekazów medialnych, które tego typu sytuacje nagłaśniają, natomiast absolutnie nie mówią o tym, że większość przychodni działa prawidłowo. Narodowy Fundusz Zdrowia ma dział kontroli, który bardzo pracowicie obdzwania nasze przychodnie i taką kontrolę prezes NFZ-u, minister zdrowia, minister Niedzielski zlecił w ubiegłym roku, ona chyba była w maju, obdzwoniono praktycznie w kilka tysięcy wszystkie przychodnie i Ministerstwo Zdrowia posiada wiedzę, w jakich punktach jest problem. I tak samo Narodowy Fundusz Zdrowia, oddziały wojewódzkie nie kontrolują w tej chwili, bo dział kontroli jest centralny, tylko ma terenowe wydziały, ale one pracowicie dzwonią, dlatego że co tydzień któraś z przychodni zgłasza, że została zapytana, ma wystąpienie pokontrolne i udziela odpowiedzi. Także jeszcze raz przestrzegam przed incydentami patologicznymi, których wnioski są wyciągane na cały system, bo to są niewłaściwe i nieprawidłowe wnioski.
Pani doktor, to może podsumujmy, w jakich sytuacjach pacjent powinien skorzystać z teleporady i czy nie uważa Pani, że to właśnie pacjent powinien zadecydować, czy chce skorzystać z teleporady, czy też wolałby spotkać się z lekarzem osobiście.
To znaczy, ja bym takich kwestii nie zostawiała do decyzji pacjenta, dlatego że wielokrotnie ocena samopoczucia i zdrowia pacjenta jest bardzo subiektywna. I mamy pacjentów, którzy są hipochondrykami i wielokrotnie zgłaszają się z objawami, które dla nich osobiście są bardzo niepokojące, a dla nas są banalne. I to musimy brać pod uwagę i łatwiej pracuje się z takimi pacjentami, jeśli ich znamy. Natomiast nigdy nie wolno bagatelizować sytuacji, że a to jest taki już sobie człowiek, wiecznie go coś boli, coś mu dolega, dlatego że pewnego razu naprawdę przyjdzie z bardzo istotnym problemem i tego już uczymy naszych studentów, żeby nie wolno generalizować, uogólniać i bagatelizować problemów pacjenta, bo każdy człowiek jest inny, inaczej odczuwa, inne ma reakcje. Natomiast też mamy pacjentów, którzy bardzo poważne objawy bagatelizują. I tu przykładem najlepszych i często naszych sporów z zespołami ratownictwa medycznego są starsze osoby, które mają zaburzenia mowy, zaburzenia równowagi, ból głowy, początki udaru. I zespoły ratownictwa nie przyjmują zgłoszeń, bo tak z zasady wszystkich wysyłają do nas. Natomiast tutaj czekanie na wizytę, bo mamy takich pacjentów, którzy umawiają się na wizytę i nie zgłaszają, że to jest problem alarmowy. Poziom rejestracji tego nie wyłapie, bo bardzo istotny jest miejscem pierwszego kontaktu pacjenta z przychodnią nie jest lekarz, tylko jest rejestracja. I w Polsce nie mamy wykwalifikowanej kadry, która pracuje w rejestracjach, która umie odpowiednio zbierać wywiady, wyłapywać tych pacjentów, którzy potrzebują szybszego, pilniejszego kontaktu, bo my robimy takie szkolenia, staramy się uczulać i wyłapywać objawy alarmowe, ale ja mam problem z pacjentami właśnie seniorami, którzy bagatelizują objawy, pierwsze objawy udaru i kontaktują się z nami lub też trafiają do szpitala już w zaawansowanym stadium choroby. To również dotyczy różnych procesów nowotworowych, gdzie pewne dolegliwości są bagatelizowane i tu naprawdę jest potrzebne osobiste podejście i to, że my znamy pacjentów, nam jest łatwiej pewne rzeczy ocenić i ocenić to, że dotychczas pacjent nasz nie miał takich objawów, nie zgłaszał takich problemów i trzeba zrobić jakąś diagnostykę szybszą, czy może w formie takiej zaplanowanej.
Mamy zatem nadzieję, że pacjenci nie będą bagatelizować pierwszych sygnałów choroby i będą jak najszybciej kontaktować się z lekarzem. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę, a Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.